Witam serdecznie. Odpowiadając na Państwa prośby, stworzyliśmy możliwość wymiany poszczególnych produktów spożywczych, dzięki czemu nie musicie wymieniać całego zestawu, a jedynie dany produkt. W przypadku, gdy któryś z produktów spożywczych jest ciężko dostępny lub nie spożywacie go, możecie wybrać jego zamiennik z zaproponowanej listy. Pokażę Wam, jak to działa. Pojawiła się nowa ikonka w Państwa jadłospisie. Jest to symbol dwóch strzałeczek. Wystarczy wybrać dowolny produkt. Pojawia nam się lista zaproponowanych zamienników i możemy na przykład pomidora zamienić na paprykę czerwoną bądź ogórek gruntowy. Ilość, zarówno gramatura wagowa, jak i przeliczniki domowe również są wskazane. Weźmy pod uwagę wołowinę. Możemy ją zamienić na łososia bądź mintaja. Mam nadzieję, że tym razem korzystanie z diety OXY stanie się jeszcze łatwiejsze.